Wow!
Sticky Foot.
Sticky foot, znowu sticky foot, znowu buty Endury. A, sticky, no jak stinky.
Strasznie mi się podoba ta nazwa, Sticky Foot.
<laughs> Stinky foot, stinky foot.
Trochę tak, Sticky i Stinky.
Myślę, że stinky foot mogłoby się nie sprzedawać, ale w każdym razie dzisiaj temat w sumie dość krótki, bo temat po to i w zasadzie taki, że chcieliśmy Wam uzupełnić to, co Wam mówiliśmy ostatnio, bo pokazaliśmy Wam jakiś czas temu nowości, jeżeli chodzi o buty Endury i wspomnieliśmy, że Endura poza tym, że w ogóle zaczęła robić buty rowerowe, to też poza tymi modelami, które Wam pokazaliśmy, będzie wkrótce też wersja modelu M T pięćset pod S P D.
S P D.
No i dzisiaj wzięliśmy właśnie takiego buciora już pod S P D i też przy okazji stwierdziliśmy, że jak już go będziemy pokazywali, to go porównamy na przykład z...
Bardzo podobnym modelem z Bontragera po prostu.
Tak.
Tak jest, z modelem Rally.
Właśnie tak. Tak.
Rally, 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 jak to, jak, jak kto mówi, jak kto woli.
Rally. Rally. <laughs> Zygzak McQueen, no.
Tak jest.
Rally.
Yy, no i co? Buty na pierwszy rzut oka dosyć podobne, natomiast pierwsza taka największa różnica to właśnie będzie w tej podeszwie, o której wspominaliśmy. I wiesz co teraz wyczaiłem? Spróbuj sobie przesunąć nawet jednego i drugiego buta. Obczaj to.
Prosty test, słuchajcie.
Tak.
Ta sama siła.
Beka, nie?
No, jest.
Czujesz od razu, że ten po prostu jest do przesunięcia cięższy.
Ale tutaj na dobre rowery to fachowe tekst.
Kurde, popatrz.
No, jest ten, jak pogromcy mitów.
Masakra. Tak jest.
Nauka, kochani,
Więc, więc to jest na pierwszy rzut oka chyba największa właśnie, jedna z większych różnic w tych butach. Co do samej konstrukcji tego nowego modelu, on jest dosyć wysoki, czyli tutaj ta osłonka, tak jak w tym modelu bez S P D, również jest dosyć wysoka.
asymetryczna.
Dokładnie, jest, jest asymetryczna, jest ten taki antyslip, to się bodajże nazywa, czyli zjadacz skarpet.
Tak, tak, tak.
Jest dosyć ciekawa wkładka, bo ona tutaj producent podaje, że jest właśnie jakaś super ekstra zrobiona, największa wydajność, moc i ja już z ciekawości wyjąłem.
Uuu, wygląda... Ciekawe, jak na bazową wkładkę.
I faktycznie ona nie jest taka najzwyklejsza, tylko raz, że jest tutaj taka meszkowa fajna.
Mhm, taka Alcantara.
E, dokładnie, taki flok.
Mhm. Flok, no, no.
Taki flok z wyścigówy. E, plus jeszcze ma rzeczywiście różne mieszanki tej wkładki, na podbiciu jest wyraźnie twardsza. E, i nie jest to takie byle co, że tak powiem.
Tak, no, jak na bazową wkładkę w bucie dość ciekawe.
Dosyć, dosyć fajnie.
No i ma jakieś tam perforacje pod kątem wentylacji też, więc coś, coś tam się dzieje.
Też dokładnie, dokładnie, żeby, żeby ta syra oddychała.
Żeby jednak było sticky foot, a nie stinky foot.
Dokładnie tak. E, są jakieś otwory wentylacyjne, but jest w górnej części nakrapiany właśnie jakimś takim śmiesznym wzorkiem. E, dwie pary sznurówek, tak jak to we wszystkich tych butach enduro zawsze możemy pofisiować trochę z, z kolorem, z wykończeniem. E, no jakościowo jest to naprawdę fajnie uszyte. Minus moim zdaniem, że te wszystkie buty, ja nie wiem, czy one muszą być takie traktorowate, naprawdę nie może to być trochę...
No ale wiesz, no takie zastosowanie, no mają też się jakieś tam chronić, nie?
No wiem, ale kurczę.
Przed, wiem, że ty byś wolał, żeby wyglądały wizualnie może trochę lżej, no ale one...
Straszne kalosze, bo Popatrz, na przykład w M T pięćset te buty też są duże, ale jakoś nie wydają się takie duże na nodze, nie?
No, no. Znaczy ja wiesz, no to rozumiem, jeżeli to przekłada się na to, że one będą trwałe, plus jeżeli to się przekłada na to, że na przykład one lepiej wam chronią, bo tak popatrzcie sobie tutaj, no tutaj no nie są jakieś super twarde, bo tak patrzę pod kątem, wiesz, jakiejś ochrony przed kamieniami, nie?
Znaczy to na pewno ten... Znaczy ten czub jest... Ten czub, zobacz sobie, on jest... On jest dość twardy, nie?
No dobra, czub akurat jest wzmocniony, tak, ale tutaj już tak, no dobra, no jest to dość grube, więc może wam przed jakimś takim mniejszym kamieniem was uchroni.
Czub jest wzmocniony, no.
No na przykład tutaj na przykład paradoksalnie, bo jak but jest lżejszy i miększy, to na przykład akurat tutaj przód jest taki dość masywny, ale na przykład w ogóle widać, że nie wiem, do czego są te buty, mam być szczery. Jak porównuję to z tą na przykład podeszwę. Nie dość, że ta guma jest mniej przyczepna sama w sobie, to jeszcze nie ma żadnego bieżnika.
No.
A tu jest właśnie to, co też wam ostatnio pokazywaliśmy, ten sprytny patent, że ta część, która przylega do pedałów, do platform, no bo zakładam, że to enduro, czyli nawet jak będziecie mieć S P D, to macie takie S P D, które mają jednak większą platformę, też z jakimiś pinami dodatkowo stabilizującymi, no to ta część, która przywiera do pedałów, jest tą gumą taką a la stealth, a ta część, która na przykład łapie nam trakcję, kiedy chodzimy, jest po prostu takim, o, takim trak-, traktorami takimi wykończona, takimi tym.
No. Tak, no tutaj jest podeszwa jak na chodnik, nie?
No to jak z tego zsiądziesz z roweru gdzieś w lesie, czy w krzakach, czy w górach, no to po prostu się zaraz wyłożysz, jak będzie ślisko, no taka jest prawda, nie?
Na alejki. No, dokładnie tak.
Taka jest różnica. Jak to w ogóle cenowe? Jak wygląda porównanie cenowe?
Wagowo te są, te są fajniejsze, dużo lżejsze, no.
Dużo lżejsze są. No.
To naprawdę czuć, że masz to, że masz to na nodze.
Ceny, ceny, ceny nam powiedz tutaj, panie sprzedawcy, krwiopijco.
Mm, już ci powiem.
Powiedz no i, i za ile i czemu tak drogo? Jakieś takie, takie najbardziej żenujące teksty yy, przy tym targującego się klienta.
Jezus Maria, to przeróżne, przeróżne były już patenty na to, na to, jak zrobić cenę fajniejszą.
Panie, ile to i czemu tak drogo? No już kiedyś zrobić taki odcinek.
Ej, one są teraz w promocji. Kosztują sześćset trzydzieści siedem złotych, katalogowo kosztowały siedemset pięćdziesiąt. Te e, Rally, tak, Rally, Rally, e, bo Boże, nie te.
Endury. Endury. Czy Bontragery? Czy Bontragery kosztują sześćset trzydzieści siedem złotych teraz, tak?
Tak, Bontragery. Tak jest. A Bontragery, już ci powiem.
Endury teraz.
Patrz, tak jest.
Powiedziałeś Bontragery. Ten hours later.
Małe zamieszanie z cenami, więc jeszcze raz. Tylko teraz się muszę na tym skupić.
Ostatni, jeszcze jeden.
Rally, czyli te buty, sześćset trzydzieści siedem złotych, katalogowo siedemset pięćdziesiąt złotych.
Bont- Bontragery. Mhm.
Endura sześćset trzydzieści dziewięć złotych katalogowo.
O, czyli są katalogowo dużo tańsze.
Szok i niedowierzanie.
Szok i niedowierzanie. Czyli naszym zdaniem lepszy but w lepszej cenie. No czy może być coś piękniejszego?
Tak jest.
Nie sądzę. Dokładnie. Dobrze, panie Michale, dziękujemy bardzo za ten tutaj odcinek, za tę prezentację, za tę fachową wiedzę i niezwykłe ogarnięcie w cenach asortymentu oferowanego <laughs> przez ciebie. No cóż, jeżeli macie jakieś tak, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, tak, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tych butów, oczywiście napiszcie w komentarzach, Michał wam e, odpowie.
Ja jestem z tego dzisiaj najbardziej dumny. Z mojego eksperymentu.
No naszym zdaniem na pewno Endura jest tutaj ciekawszą opcją niż e, droższy skądinąd Bontrager.